Sylwestrowa noc w Berlinie, która powinna być czasem radości i świętowania, przerodziła się w chaos i brutalne ataki. Głównie za sprawą działań agresywnych grup młodych mężczyzn o tak zwanym imigranckim pochodzeniu. Zamiast świętowania miasto zmagało się z przemocą, wandalizmem i groźnymi incydentami, które wstrząsnęły zarówno mieszkańcami, jak i całą opinią publiczną w Niemczech. Do ataków doszło pomiędzy 1:30 a 3 rano. Linie alarmowe były przeciążone, co uniemożliwiało wielu osobom uzyskanie pomocy w krytycznych momentach. Osoby dzwoniące były informowane o wydłużonym czasie oczekiwania z powodu obciążenia systemu, ale sytuacja ta mogła mieć tragiczne konsekwencje, szczególnie dla rannych i zagrożonych osób, które nie mogły skontaktować się z odpowiednimi organami. Podczas zamieszek rannych zostało 30 funkcjonariuszy policji, z których jeden znajduje się w stanie bardzo ciężkim. Łącznie zatrzymano około 400 osób, w tym zwłaszcza młodych mężczyzn o tak zwanym imigranckim pochodzeniu. Według niemieckich mediów i policji to właśnie te grupy były odpowiedzialne za większość aktów przemocy, w tym strzelanie fajerwerkami w tłum, w funkcjonariuszy policji i w budynki mieszkalne. Niektóre z regionów Berlina, w tym w szczególności dzielnice o dużym odsetku imigrantów, były opisywane przez straż pożarną jako pole bitwy. Zniszczono fasady wielu budynków, a 36 mieszkań zostało uznanych za niezdatne do zamieszkania. Jednym z najbardziej wstrząsających incydentów było celowe strzelanie fajerwerkami w tłum, co w zrozumiały sposób doprowadziło do ranienia 8 osób, z czego dwójka odniosła ciężkie rany. Wśród najciężej poszkodowanych znajduje się natomiast małe dziecko. Dodatkowo służby ratunkowe, w tym strażacy i zespoły medyczne, wielokrotnie były atakowane petardami, kamieniami i koktajlami Mołotowa. Takie działania nie tylko utrudniały ich pracę, ale także narażały na poważne niebezpieczeństwo. Straż pożarna interweniowała tej jednej nocy 1892 razy. Policjanci musieli eskortować strażaków, aby zapewnić im bezpieczeństwo podczas gaszenia pożarów i ratowania mieszkańców. Słysząc takie historie, trudno nie odnieść wrażenia, że niemieckie władze po prostu nie radzą sobie z tą sytuacją. Rząd Niemiec oraz władze Berlina stanowczo potępiły te akty przemocy, zapowiadając surowe kary dla sprawców. Tylko że takie zapowiadanie niczego nie zmieni. Niemieckie media i politycy coraz częściej poruszają problem przemocy wśród młodych imigrantów oraz trudności w integracji tych grup z resztą społeczeństwa. Minister spraw wewnętrznych podkreślił, że takie zachowania są absolutnie nieakceptowalne i wymagają zdecydowanej reakcji.
Mieszkańcy Berlina mają prawo być zszokowani skalą przemocy i zniszczeń. Wielu z nich apeluje o wprowadzenie surowszych regulacji dotyczących używania materiałów pirotechnicznych, a także o skuteczniejsze działania w zakresie integracji i nadzoru nad grupami imigranckimi. Czy los mieszkańców Berlina ulegnie polepszeniu? Władze miasta na pewno muszą podjąć zdecydowane kroki, aby zapobiec podobnym incydentom w przyszłości. Tylko wówczas będzie można podjąć wielki trud, aby przywrócić poczucie bezpieczeństwa mieszkańców i rozwiązać narastające problemy związane z eskalacją przemocy i coraz to bardziej ambitnych aktów agresji skierowanych w stronę rodzimych Niemców. Jak myślicie? Czy istnieje szansa na sukces w tej materii? Zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.